Siemaneczko zakolaki, witam was w kolejnym odcineczku z C S G O Skinsa. Oczywiście na samym wstępie najlepszy kod promocyjny, czyli kod Z B I K U czterdzieści cztery, który daje wam dziesięć procent bonusu przy doładowaniu oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. E, oczywiście oferta dla osób e, pełnoletnich. Pamiętajcie również e, o skrzyneczce Daily Case. Jeżeli odcinek się spodobał, łapeczka w górę, subskrypcja na kanale, a jeżeli chcesz wygrać skina, to oczywiście zapraszam na Discorda. Pod każdym odcinkiem <clears throat> od razu odpalany jest konkurs na Discordzie, wystarczy skomentować, zlajkować i subskrybować kanał. E, dzisiaj e, potestujemy sobie skrzyneczki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, zobaczymy, co z tego będzie. E, no i liczymy na coś ciekawego, no liczymy na coś ciekawego. Troszeczkę ich otworzymy, nie ma co ukrywać, e, Emperorki są. Mm, Emperor e, musiałby być w jakimś lepszym stanie. Będziemy może, może jakieś naprawdę grube skiny zostawiać. Na razie, a dobra. E, na razie dwa razy strata. Dajcie znać, co chcielibyście, e, jaki test byście chcieli, albo jakie bitewki może byście chcieli e, zobaczyć w następnym odcineczku, bo, e, bo sam nie wiem, co, co już moglibyście mm, obejrzeć na kanale, bo już tych materiałów pojawiło się od groma, a tak jak na live piszecie bitewki, coś tam. Możecie w sumie napisać bitewkę, jaką chcecie i bitewki po prostu, yy, wszystkie bitewki, które będziecie pisać tutaj w komentarzu, po prostu zrobię na następnym odcineczku, więc nawet yy, jak chcecie, piszcie po dwie, po trzy bitewki yy, w komentarzu. No i co? I będziemy działać, będziemy działać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Niedługo również pojawi się, yy, pojawią się jakieś, yy, jakiś kontencik z C S A. Też będą do wygrania fajne skinki, więc warto, warto uważać na kanale, warto oglądać wszystkie odcineczki, bo może nie w najbliższej, w najbliższym czasie będzie o tym e, mowa. No dobra, M czwóreczki coś tam delikatnie dają, coś tam sypią, ale bez szaleństwa. Golden Coil poleciał, e, poleciał. trzysta pięćdziesiąt cztery. O, przepraszam najmocniej. Mm, dobra. Przejdźmy dalej, przejdźmy dalej. Uspik, uspik, jedźmy z uspikiem. Czekamy tutaj, tutaj w sumie... No tutaj, okej, dobra. Tu jest proficik. Oczywiście, że jest, oczywiście, że jest. Monster Mashup może być za dwieście osiemdziesiąt. Yy, okej. W sumie spoko skrzyneczka, jakby nie patrzeć. Spoko skrzyneczka.
Szkoda, że tu nie ma mm, też jakiegoś y, takiego skina, nie wiem, powiedzmy jakiegoś najdroższego uspa, tak samo w M-kach, jakieś najdroższe M-ki, takich rzeczy na bardzo małym procencie i po prostu Jester. Fajnie, fajnie by to oddawało na pewno na bitewkach. E, troszeczkę osoby pograło na tym. Monster Mashup, okej, okej. Mm, ale to strata, strata, strata. Tu również strata będzie. Kurczę, no dobra, dajmy jej na szybkości, dajmy jej na szybkości. Z trzy otworzenia, zobaczmy, czy ona może się rozkręci. Cholera, na razie jest tak, no pogranicze, pogranicze. Tutaj daje stówka plus, tutaj. No tu już lepiej, tu już lepiej. Uspa zostawmy sobie. Mm, tutaj delikatny plusik. Tutaj bardzo fajny plusik. Kolejny plusik, dobra. No i zaczęły latać, zaczęły latać. Ulala. Dobra, zostawmy. No i teraz pierwsze otwarcie, że trzy razy nic. Kill Confirmed y, zaczął naprawdę y, sypać potężnie i to mi się podoba. Dobra, jedźmy dalej, jedźmy dalej. A W P-ki, A W P-ki, sześć tysięcy mamy. Jedźmy dalej, trzysta czterdzieści cztery, A W P Asimov, Redline, Hyperbeast. Jest Asimowik, najdroższy może być sześćset czternaście. A dobra, nie trafiamy, takiego nie trafiamy. Ale jest fajny, fajny proficik. Tu też powinien być profit, tu też powinien być profit. Tylko kwestia ile. Uuu, okej, zostawmy sobie. Przepraszam najmocniej za ziewanie, ale człowiekowi spać się chce jakoś. Człowiekowi się spać się chce, to jakieś dziwne ciśnienie dzisiaj jest. Unosi się w powietrzu i tak to wygląda, i tak to wygląda. A odcinek musi być nagrany, musi być zmontowany i musicie obejrzeć coś ciekawego w dzisiejszym dniu. Akurat do obiadku czy coś. trzysta trzydzieści. Mm. Dobra, dajmy jej wcirę od razu tutaj szybkie, szybkie otwarcia z trzy razy. Raz, dwa. Ok, najdroższa jest. Trzy. Dobra, jest git, jest git. Przejdźmy sobie do kałaszków. No wulkanik, wulkanik tutaj niech, niech sypie. Uuu, dobra, plusik. Uuu, dobra, na zero. Uuu, la, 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 la. Bardzo dobre otwarcie. Tutaj plusik. Tutaj delikatny minus. Nie wiem, czy ten kałach to nie będzie najlepsza opcja, tylko trzeba zaraz to przekminić, bo teraz zacz przestał oddawać, za bardzo go pochwaliłem chyba.
No rzuć coś, rzuć coś. Dobra, tu jest delikatny plus. Tu jest ok. Tego kałaszka zostawmy. trzysta dwadzieścia, dobra. Najlepszy drop chyba. Minimal wear. Dobra, zostawiamy go sobie, oczywiście, że tak. Delikatny, o, tutaj też fajny plusik. Trzeba będzie zaraz, y, chyba ruszymy pod ostatnią skrzyneczkę. Dobra, zróbmy tak, pójdźmy pod tutaj. Sprzedajmy to, co mamy. Proficik fajny, już yy, kąsnęliśmy. Tak jak widzicie, na tych skrzyneczkach można fajnie wyjść. Mieliśmy ponad trzynaście tysięcy, więc, więc jest naprawdę dobrze. Tutaj, no tutaj nie zapowiada się to dobrze. Tutaj nie zapowiada się to dobrze. Na razie dwa razy good, po tysiaku w plecy. Dwójkę już straciliśmy. Straciliśmy trzy tysiące, czyli w sumie straciliśmy już w tym momencie cały profit z otwierania. No jest Falcon Slaughter, ale co, on w sumie nic nie kosztuje, nic nie kosztuje, on zwraca skrzynkę. Yy, trzeba by było, nie wiem, ta skrzynka na przykład mi się nie podoba, to są procenty strasznie słabo rozpisane. Jedynie jak traci, traficie tutaj e, chyba Lora, to jest jedynie szansa na, na fajny proficik. Tak to jest naprawdę, naprawdę bardzo średnio. I mamy Lora i chyba trzeba będzie na tym zakończyć. Najlepszy stan. Szósteczkę, a najlepszy... No dyszkę, dobra. Na tym trzeba zakończyć. Dyszkę mamy, wychodzimy, e, w sumie mamy powiedzmy e, czternaście dwieście. Bardzo dobrze, ja oczywiście wam dziękuję za oglądanie tego materiału. No i co? I widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.